34 szkoły podstawowe, więcej Województwo dolnośląskie reprezentuje 16 szkół podstawowych. Reprezentuje dolnośląskie. Województwo opolskie 8 szkół podstawowych. Województwo podlaskie 8 szkół podstawowych również. I województwo śląskie również 8 szkół podstawowych. Województwo świętokrzyskie 3 szkoły podstawowe. Warmińsko-mazurskie 4 szkoły podstawowe. Województwo wielkopolskie 22 szkoły podstawowe.
Jesteśmy na Mistrzostwach Polski Szkół Podstawowych. No i ja jako ta elita tak naprawdę kolarstwa torowego, no niezmiernie się cieszę. No fajnie jest tutaj zobaczyć tyle młodych ludzi, no którzy mam nadzieję, że za paręnaście lat, no bo to są młode osoby bardzo, ale za paręnaście lat no zastąpią mnie, zastąpią też i innych naszych wyśmienitych kolarzy i będę mógł ze spokojem sobie usiąść przed telewizorem i kibicować im, dlatego cieszę się, że tutaj jestem i naprawdę, że no mogę kibicować im i patrzeć się, jak to wszystko pięknie się rozwija, po prostu jak ta młodzież nam rośnie i miejmy nadzieję, że to są no przyszli medaliści Mistrzostw Świata, Europy i Igrzysk Olimpijskich.